Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Życzy ekipa cinkciarzy.
To znaczy, bo nie wszyscy będą wiedzieć.
No, to znaczy, że tniemy sad już.
Tak.
Pierwszy sad w nowym roku. Cięcie. Chwila przerwy, łyczek herbatki. Z imbirem oczywiście.
Mhm.
Tu mamy takie
Pokaż sprzęty.
sekatorki mamy. Taki tu sekatorek.
Tu mój.
Mhm. Profesjonalne.
<laughs>
I ja dostałem w prezencie też sekatorek. Piękny sekatorek dostałem.
No i działamy sobie tu.
Nowość. I działamy. No i obcinamy te gałązeczki.
O, tutaj.
Sad gdzieś pięćdziesięcioletni. Ekipy nie chcą ciąć już tego sadu, bo
Bo trzeba po drabinach skakać.
po drabinach, a my tniemy. O, i te wszystkie.
A ja to wchodzę na te czubki tutaj i środki tnę.
Także Kuba się załapał do ekipy.
No.
Tu jest młodszy sad. Tu na łąkach. To wycinamy.
To już obcinasz nadwyżkowo.
O, i to orzeszek niech sobie rośnie. Ja bardzo lubię orzechy.
Gdzie tylko może, to sadzi orzechy.
Drzewo orzechowe to jest, dla mnie to jest taki wisienka na torcie.
<laughs>
O, i tu będziemy ciąć to drzewko. Zobaczcie, jak zarosło.
Wszystkie te badyle do góry, co rosną.
O, i wszystkie, wszystkie te pędziki. O, to trzeba wyciąć. O. No my jeszcze tniemy takie stare sady. To jest bardzo pracochłonne.
No.
Tu gospodyni sobie zostawiła ten sad z sentymentu. No i żeby był sad.
No zawsze parę jabłuszek wpadnie.
Tam, tam nie ma dochodu z tego, ale, ale jest piękny sad stary. Bo już w naszych okolicach takich sadów tu jest bardzo mało.
Coraz mniej, coraz mniej. Co roku wycinane są.
Coraz mniej. Także piękne drzewo.
A żeby były jeszcze przycięte, bo są sady stare, ale zarośnięte na przykład, nie?
To jest takie cięcie w stylu parasoli. Czyli wszystkie, co idą odrosty w górę, to się wycina, a zostawia się te na dół.
W górę. Mhm.
Tak zwany styl na parasol.
Patrz, jakie tutaj porosty.
Nie. No i to wycinamy. O.
Tak, teraz już takich drzew się nie, nie sadzi, tylko są takie wąskie.
I już. No i już takie malutkie by mogło zostać. Kuba tam w górę.
A, ja wszystko to obskoczę tutaj na górze.
I to się wycina.
Włażę na, na środek i tu siedzę.
Tak jak taka gałąź jest gruba, to można o to już wyciągnąć. O. I już. To wycinać.
O, ja se włażę tu.
Praca w sadzie, takie cięcie jest no ciężka praca. Ona, no, trzeba mieć trochę siły i sprytu, no i chęci. Można się nauczyć.
No i wytrwałości, bo zimno czasami jest.
Trwałości, no nieraz jest,
Mrozem, śniegiem wali.
ale my już jesteśmy uodpornieni.
Och. No i trzeba uważać też, jak tutaj ja się spinam na przykład i obcinam. To jest śliskie bardzo.
Najgorzej jak śliskie są. O, uwaga na palce.
No. O, ja sobie tutaj...
O, tu odcinać to wszystko.
Ja sobie tu wchodzę na czubek. Powiedzmy tu jedna noga. I, i dziabiemy.
O.
I dziabiemy. Ale na razie mamy przerwę na herbatę, więc...
No, na herbatkę idziemy. Panie,
Co?
chodź pan na herbatkę, panie. Panie reżyserzu.
<laughs>
<laughs> Panie reżyserze, panie Terminatorze. Chodź pan, panie Terminatorze, na, na herbatę.
Idę na armatę. Trzymaj ta się.